Rozdział piąty. Kim naprawdę jesteś?
Teraz, nie jest oddzielone od tego, kim jesteś na najgłębszym poziomie. Wiele rzeczy w życiu ma swoją wagę, lecz tylko jedna ma znaczenie absolutne. W oczach świata robi różnicę, czy odniesiesz sukces czy porażkę. Ma znaczenie, czy jesteś zdrowy czy chory, wykształcony czy nie. Ma znaczenie, czy jesteś bogaty czy biedny. To wszystko ma znaczenie patrząc po ludzku, ale w istocie jest bardzo relatywne. Tak naprawdę ważna jest tylko jedna rzecz, odnalezienie istoty tego, kim naprawdę jesteś, kim jesteś pod zewnętrzną formą. Odnajdziesz pokój nie przez zmianę okoliczności czy warunków życia, ale przez świadomość tego, kim jesteś na najgłębszym poziomie. Reinkarnacja w niczym nie pomoże, jeśli w kolejnej inkarnacji wciąż nie będziesz wiedział, kim jesteś. Całe cierpienie na tej planecie wyrasta z ograniczonego poczucia siebie, tego ja, mnie czy oni. To przykrywa esencję prawdy o tobie. Jeśli jesteś nieświadomy swej wewnętrznej istoty, zawsze w końcu tworzysz cierpienie. Tak po prostu jest. Kiedy brak ci świadomości, kim jesteś, powstaje wytwór umysłu, małe ja, będące substytutem pięknego, duchowego bytu. Przylegasz do tej pełnej lęków i potrzeb egotycznej struktury. Odtąd jej ochrona i utrzymanie przy życiu staje się twoją przewodnią siłą. Ludzie zapomnieli, kim naprawdę są. Świadczy o tym wiele wyrażeń używanych w potocznym języku. Mówimy na przykład, on przegrał życie, albo to moje życie, tak jakby życie było czymś, co można zdobyć lub utracić. Prawdą jest, że nie masz życia, jesteś życiem. Jest tylko jedno życie, jedna świadomość. To ona wypełnia cały wszechświat i tylko czasowo ubiera się w formę, aby doświadczać siebie jako kamień, źdźbło trawy, zwierzę, osoba czy gwiazda. Czy jesteś tego świadomy? Czy możesz to poczuć? Czy potrafisz rozpoznać, że już tym jesteś?
Potrzeba czasu, aby wybudować dom, nauczyć się języka, stać się ekspertem czy choćby zrobić herbatę. Czas jest potrzebny, aby zrobić cokolwiek. Ale czas jest bezużyteczny dla urzeczywistnienia prawdy o sobie, świadomości tego, kim jesteś poza imieniem, fizyczną formą i historią życia. Przeszłość nie dała ci spełnienia. Nie znajdziesz go też w przyszłości. Jedynym miejscem, w którym odnajdziesz siebie, jest chwila obecna. To często pomijany fakt, osoby na ścieżce duchowej szukają samorealizacji albo oświecenia w przyszłości. Jednak już samo bycie poszukiwaczem zakłada, że będziesz potrzebował przyszłości. Będziesz potrzebował czasu, zanim zrozumiesz, że on nie jest konieczny, abyś był, kim jesteś. Kiedy widzisz drzewo, wiesz, że ono istnieje. Wiesz, kiedy o czymś myślisz, czujesz targające tobą emocje. Jesteś świadomy, kiedy przechodzisz przez przyjemne bądź przykre doświadczenia. Te stwierdzenia wydają się oczywiste, jeśli jednak przyjrzysz im się z bliska, zauważysz, że w subtelny sposób ich struktura zawiera fundamentalny błąd, kardynalną iluzję. Myśl i język tworzą oczywistą dualność i odrębną jednostkę, osobę, tam gdzie jej nie ma. Prawdą jest, że wcale nie jesteś kimś, kto jest świadomy drzewa, myśli, uczucia czy doświadczenia. Sam jesteś świadomością, w której i przez którą wszystko istnieje. Czy idąc przez życie, możesz rozpoznać siebie jako świadomość, tworzywo, substancję i treść całego stworzenia? Mówisz, chcę poznać siebie. Ale to ty jesteś tym ja. Ty jesteś poznaniem. Ty jesteś świadomością, która jest źródłem percepcji. Ona nie może poznać siebie, ona jest sobą. Poza tym nie ma nic do poznania. Jaźń nie może uczynić siebie przedmiotem wiedzy, przedmiotem świadomości. A więc zasadniczo nie możesz stać się obiektem dla siebie. Niestety człowiekowi to się udało. Mentalnie sam uczynił się przedmiotem i z tego wyrosła fundamentalna iluzja egotycznej tożsamości. Odtąd mówi, ja, i zaczyna mieć ze sobą relacje, opowiada sobie i innym własną historię.
Rozpoznając siebie jako świadomość, uwalniasz się z zależności od stanów wewnętrznych, zjawisk i okoliczności. Wyzwalasz się z poszukiwania siebie w tych miejscach. Innymi słowy, to co się dzieje, przestaje być ważne. Rzeczy i zdarzenia tracą swą doniosłość. Beztroska i figlarność wkracza w twoje życie. Rozpoznajesz, że ten świat jest kosmicznym tańcem, tańcem form, niczym mniej i niczym więcej. Kiedy uświadamiasz sobie, kim jesteś, odczuwasz błogi spokój. Możesz nazwać go radością, bo tym właśnie jest radość, pokojem, który tętni życiem. To rozkosz rozpoznania siebie jako samej istoty życia, zanim przybierze jakąś formę. To szczęśliwość istnienia, radość bycia tym, kim naprawdę jesteś. Podobnie jak woda, która ma trzy stany skupienia, tak i świadomość może być postrzegana jako zastygła w materialnej formie, płynna jako umysł i myśli, oraz pozbawiona formy, jako czysta świadomość. Czysta świadomość to życie, zanim przejawi się w formie. Patrzy ona na świat przez twoje oczy. Kiedy postrzegasz siebie jako świadomość, rozpoznajesz ją we wszystkim. To stan całkowitej jasności percepcji. Już nie jesteś osobą z trudną przeszłością. Przestajesz być zlepkiem koncepcji, które określają twoje życie. Kiedy patrzysz bez osądów i analiz, możesz poczuć, czym jest to, co postrzega. Aby oddać to słowami, można powiedzieć, że jest to pole czujnej, nieporuszonej ciszy, w której wszelka percepcja ma miejsce. Poprzez ciebie pozbawiona formy świadomość staje się świadoma siebie. Pragnienie i lęk rządzi życiem większości ludzi. Każde pragnienie to potrzeba dodania czegoś, by być sobą w pełni. Każda obawa to lęk przed utratą, strach bycia umniejszonym. Te dwa stany nie biorą pod uwagę oczywistego faktu, istnienie nie może być dane bądź zabrane. Istnienie w całej pełni jest już teraz w tobie.